Proszę.
No pomysł w zasadzie to wpadł od samego prezesa z dniem, kiedy został wybrany prezesem nowego zarządu. Między innymi jego marzeniem było pozyskać nowy samochód gaśniczy.
Kiedy te działania takie zaczęły jak gdyby przybierać konkretne kształty już?
No, konkretne kształty działania zaczęły przybierać właściwie od samego początku kadencji. Miało to być wcześniej, no, ze względu na finanse to się przedłużyło. No.
No właśnie tutaj finanse były najważniejsze. To pytanie dla pana wójta. Czy trudno było wygospodarować te środki na zakup? To było w trakcie roku budżetowego, także to gmina została postawiona troszkę no, przed faktem, jakby może niedokonanym, ale no nagle.
To znaczy, to nie to, że przed faktem dokonanym. Rozmowy prowadziliśmy z Radą Gminy, żeby te pieniądze wygospodarować. Przy naszym skromnym budżecie zakup takiego samochodu to jest poważny wydatek. Ale mimo wszystko udało się.
Możemy powiedzieć, jakie to były koszty ze strony gminy i koszty całościowe?
To znaczy, jak dobrze pamiętam, całkowity koszt zakupu 670 tysięcy, a ze strony gminy około 300 tysięcy.
Tak, tak.
Odbiór nastąpił dzisiaj, prawda? Panie wiceprezesie, gdyby pan mógł o dzisiejszym odbiorze dwa zdania?
No, odbiór w zasadzie wczoraj, 10 ekipa pojechała, trzech kierowców, jeden dowódca, pojechali tam firma, która te samochody wyposaża, je robi, musieli przeprowadzić szkolenie. Szkolenie, no wiadomo, no, samochód jest dużo, może nie tyle elektroniki, co nie jest skomplikowany w obsłudze, więc tak to można no, krótko powiedzieć.
Mhm. Ten samochód w podziale bojowym zastąpi Stara, prawda? Co się stanie ze Starem?
Na dzień dzisiejszy muszę powiedzieć, że stary jest sprzedany, 31-letni samochód jest sprzedany. Kupiła go jednostka OSP koło Torunia, tam Wąbrzeźno, gmina Wąbrzeźno. Jest zadatkowany, jest umowa spisana. Prawdopodobnie za 2 tygodnie go odbiorę.
Mhm. I na koniec, kiedy nowy samochód wejdzie do podziału bojowego?
No jutro już konserwator kierowca zacznie go przezbrajać, także no podejrzewam dzień, dwa będzie prowadzony do podziału.
Dziękuję bardzo.